Excellent, man. Well, thank you very much for your time. And we're going to send it back to the desk right now. Oh, yeah, you can dap me up. Shake my hand.
Cringe. Jedno z tych słów, które ciężko przetłumaczyć na polski w taki sposób, jak dzisiaj to rozumiemy, to znaczy oczywiście dosłownie oznacza to poczucie żenady oraz takie wzdrygnięcie się z obrzydzenia. Pełne wytłumaczenie meandrów tego angielskiego słówka wytłumaczyła znana na YouTubach nauczycielka angielskiego. Polecam sobie zobaczyć. Mówiąc cringe, czy nawet spolszczając to, że coś jest cringe'owe, chodzi raczej o takie przemieszanie uczucia żenady, braku komfortu, wstydu i zakłopotania za siebie lub też często za kogoś innego, gdy widzimy, jak ktoś się zachowuje. I to nawet gdy w żaden sposób nie dotyka nas, nie odnosi się do nas, ale mimo to czujemy autentyczny wstyd za drugą osobę i niekoniecznie musi to być zachowanie bliskiej osoby, jak na przykład erosomańskie opowieści wujka Janusza przy stole wigilijnym. Po prostu czujesz się niezręcznie. Wyobraź sobie na przykład, że jesteś bardzo znanym i cenionym youtuberem na świecie, a może i w Polsce, i odpalasz sobie filmy, jakie wrzuciłeś do sieci 8 lat temu, żeby być sławnym. Cześć, witam was. Taka teraz dla mnie miła odskocznia. O Jezu, dobra, tyle wystarczy, wiecie, o co chodzi. Jednak w internecie cringe'ujemy również oglądając innych. Zanim te pojęcie stało się wystarczająco popularne, to w komentarzach ludzie pisali po prostu, że czują wstyd, żenadę. Inni, że chowają się właśnie w komentarzach, bo po prostu nie są w stanie patrzeć się na dany filmik, bo ten ładunek żenady, uczucie dyskomfortu jest wprost za duże i starcza tylko na audio.
Jest tak, a ja zaczynam trochę po kolei. A ty myślisz, że tak trzeba lecieć w górę? Nie, to nie jest tak. Trzeba zacząć od początku i wspina się do przodu. A ty myślisz, że będziesz taki?
Dzisiaj na podobnych tego typu dziełach w komentarzach ludziska piszą po prostu cringe.
Mam dużo bluz w szafie, ty i tak tego ziomal nie łapiesz. Ja trzymam forsę w łapie, robię muzę, chociaż nie siedziałem w rapie.
Można zauważyć, że cringe jest nie tyle wywołany przez czyjeś wpadki,
Szyny były złe, a podwozie też było złe.
najczęściej wywołany jest przez tak zwane tryhardowanie, czyli wiecie, ktoś w internecie na siłę stara się być fajny i wychodzi coś zupełnie przeciwnego. Ja na przykład po obejrzeniu pierdeliarda filmów na YouTube mam dosyć sporą tolerację na cringe, ale nawet ja wymiegam na filmikach i TikTokach od psycho couple.
Czemu oni to robią? No ale okej. Jeśli umyliście już oczy, przejdźmy do historii cringe'u i dzięki komu to określenie przyjęło się w Polsce na dobre. Bo musicie wiedzieć, że słówko te nigdy nie było jakoś super popularne w języku angielskim. Według stronki cringeworthy.com słowo cringeworthy, które to jest przymiotnikiem pochodzącym od cringe, spopularyzował brytyjski komiks The Bash Street Kids, gdzie pojawił się charakter Cuthberta Cringeworthy'ego, który w tym komiksie był kujonem i kapusiem nieustannie podlizującym się nauczycielowi na różne żenujące sposoby. W internecie określenie cringe pojawiało się od czasu do czasu. Pierwszym bardziej mainstreamowym użyciem tego słowa był artykuł Daily Mail z czerwca 2005 roku, który opisywał top 10 żenujących filmów. Pierwsze miejsce zajmuje tu film Spice World. Przyznam, że opis na Wikipedii zachęca mnie do oglądania. To może być naprawdę niezły cringe fest. We wrześniu 2010 roku na Reddicie został założony dział nazwany po prostu Cringe, gdzie użytkownicy wrzucali najbardziej cringe'owe filmy. Hitem, który spopularyzował ten dział, był fragment programu Randka w ciemno, gdzie na koniec randki chłop bardzo chce pocałować babę, no ale ona niezbyt chce.
Sorry. I warned ya.
Popularne od tego czasu rozpoczęło się również tworzenie cringe'owych kompilacji rozmaitych przegrywów, dziwnych żartów prowadzących z programów telewizyjnych. Nie bez powodu za najbardziej cringe'ową popkulturę uznano Furries.
All the single furries, all the single furries. Now put your paws up. I'm just a pup pup.
W popularności w internecie cringe został wywindowany przez kanał h3h3 Productions, prowadzony przez małżeństwo zajmujące się wyjaśnianiem dosyć żenujących rzeczy na YouTube. Oglądali i komentowali różne strasznie przypołowe filmy na YouTubie, czasem musieli aż nakładać antykringe'owe wdzianka, ponieważ to, co się wylewało z ekranu, to było za dużo nawet jak na nich.
Hey, you're in your suit already, dope. Man, you're gonna need it. This is
I to oni bardzo mocno przyczynili się również do spopularyzowania tego słówka u nas, gdy w marcu 2017 roku nagrali filmik wyjaśniający dosyć kontrowersyjny, nazwijmy to delikatnie kontrowersyjny, projekt Łukasza Jakóbiaka, którego marzeniem było wystąpić w Ellen Show, bardzo popularnym amerykańskim talk show, więc żeby to zrobić, stworzył fejkowe studio, zatrudnił sobowtór Ellen i tak jakby przeprowadził z nią wywiad. Pamiętam, że oglądałem to wtedy, kiedy ten filmik wyszedł i nie do końca rozumiałem, o co Łukaszowi w tym chodzi. To wszystko było, no, Cringe'owe. Zdobył on bardzo dużą popularność w polskim internecie i pod lupę wzięli go Hehe Productions, wyjaśniając w swoim programie
This video is cringe overload. If you guys have any protective gear, I recommend getting it out now. Ellen is going to be freaked the fuck out when she sees this video.
i doprowadziło to do innego, chyba jeszcze bardziej cringe'owego niż projekt Łukasza Zjawiska, gdzie polscy internauci, komentując ten filmik, przepraszali, że żyją i że są Polakami, bo Jakóbiak też jest i że w ogóle aż został przypięty komentarz, żebyśmy nie przepraszali za niego. Naprawdę, takie przepraszanie to jest dopiero cringe'owa rzecz. I tak to dalej poszło. Cringe na stałe wpisał się do polskiego języka. W 2018 roku był nominowany do Młodzieżowego Słowa Roku. Jest bardzo często używany przez youtuberów zajmujących się komentowaniem innych kanałów. I w ten sposób, jak mówiłem wcześniej, doskonale przyjęło się jako komentarz pod wieloma dziełami różnych ludzi silących się na bycie fajnymi. Oczywiście mój kanał zawsze był wolny od cringe'u i nigdy tutaj niczego takiego nie... Kim lub też czym jest Pełdobir? Dobra, wygraliście, do widzenia Państwu.
Just think about the violence being produced every day, everything you watch. Think about that.